Cześć, witajcie. Z tej strony DiPol. E, widzicie, dlaczego tak widzicie? Tu widzicie, dlaczego tak widzicie. Tak, mam do rozdania dwa gift code, tak? Tak. I te gift cody mam do rozdania. Są trzy zasady, jak wygrać te dwa gift cody, jak ktoś chce. Pierwsze, y, oczywiście musicie zasub- mieć zasubskrybowany mój kanał. Po drugie, po drugie lajknąć tej, ten filmik. Y, a oczywiście po trzecie napisać komentarz byle jaki, siemanko, albo te, no byle jaki komentarz. Możecie nawet jakiegoś spama wymyślić czy coś. Poczekajcie. Okej. Powiększyło wam się, zmniejszymy okienko. Tak. Dwa gift cody. Pamiętajcie, do wygrania dwa oryginalne Minecrafty, tak? Konta premium. Y, Mam nadzieję, że dużo osób to obejrzy, bo konkurencja jest na poziomie, czyli dwa gift cody to nie, nie, doda y, nie daje się tak od razu, tak? Y, Dlaczego tak akurat robię? Ponieważ mam zero widzów, to naprawdę nie mam dla kogo robić, tak? Tego. Więc, więc postanowiłem zrobić takie coś. Więc siemanko, trzymajcie się. Życzę wam powodzenia. No i na razie pa. Siemanko.